Na B są. Go.
Biorę im C.
Jeszcze jeden przy fladze na B.
Wstałem. Same heady.
No kurwa.
Dwóch tam jest.
Zdjęci. Nie w jednej kupie.
Ja się wracam na alfę.
Bokiem.
Leżę.
Kurwa! I Sebik jak wpadł.
Bokiem po lewej idzie.
Przy środkowym łączniku na dole kampi przy moim trupie. Wbiega na brawo.
Na alfie dostał.
Brawo.
Kurwa, nie mogłem go zanożować, nie wiem czemu. Jest na B, jest na B. Bliżej drogi. To są.
Zdjęty.
Jeden na alfę. Dwóch na alfie, pomocy.
Na krótko, bo nie było czasu już.
Dzięki. Nie, spoko, spoko.
Weźcie brawo, weźcie brawo.
Nasze. Alfa pada.
Dobrze, rozstawcie się po prostu, żeby nie mogli podejść.
Rokiego.
Plecy są, resp się zmienił. Są na Charlie.
No.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Kurwa, Roki z tyłu, uważaj z tyłu też.
Kamil.
Na mnie wyżej.
Kurwa.
Dobra. Zabijesz go?
Tak, na mnie, na mnie. Chyba jeszcze jeden jest.
Na A jest chyba, wszyscy są na A.
Mhm.
Wstawaj, Roki.
Respią cię.
Dzięki.
Jeden zdjęty, jeszcze jeden jest na głównej ulicy, na moim trupie, na Charlie. Podnoszą się, trzech jest. Trzech biega na Charlie. Wszyscy, czterech już.
Dobra, ale mamy... Dwa punkty mamy na pewno.
Czterech na Charlie. Cofnij, Kamil.
Na brawo pójdą.
Nie mogę zrespić. Dobra,
No, teraz.
Jest już jeden.
to nie respię u ciebie.
Uciekł na A, obiega tam.
Wyrzyk, uważaj.
Zabiłem go, też padłem.
Plecy, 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 plecy.
Zostałem.
Dobrze.
Chyba wszyscy.
Podnoszę Darek.
Darek, wstajesz. Ja podnoszę. Dobra.
Dzięki.
Jeden u góry.
Zdjęty. A, jeszcze drugi był.
Kurwa, amunicję potrzebuję.
Wyrzysk.
Dobra.
Szukam. Artur, gdzie oni są? Widzę.
Na moim trupie.
Trzech jest, kurwa, jakim cudem. Czterech. A, ktoś im plecy robi, brawo.
Ja robię.
Można podnieść.
Kurwa. Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie zdążysz.
Na krótko. Nie. Nie, bo kurwa, podniosłem po kimś broń.
Dobra, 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 dobra. Kurwa! Rozpierdalajcie te szyby! Można podnieść szybko, krótko. Dziękuję.
Nie szturmujcie Alfy, bo się res zmieni przecież.
Są to.
Po co?
Kurwa. Dwóch jest. Jeszcze jednego będziesz miał, Darek.
Aj, kurwa, od drogi całkiem tam idzie drogą w stronę brawo.
W środku są. W środku są, idą górą na Charlie. Trzech jest.
Jeden wam będzie plecy robił od drugiej strony. Brawo bierze.
Nie zdążyłem Roki.
To nic, to nic.
Brawo, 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 jeden.
Jestem na Charlie.
Nawzajem. Można podnieść.
Darek podnoszę.
Oj, łącznik też jeszcze jeden jest.
Uważaj, patrzy się teraz. No, z brawo, z brawo. Dostał.
Jeden łącznikiem na alfie.
No, łącznik.
A i na Alfie trzech.
Dwóch.
Czterech już na Alfie.
Dostałem na B.
A pierdolę, łącznik jeden. Dwóch na dole. Pod łącznikiem.
Kurwa.
Łącznik cały czas, łącznik cały czas.
Tak.
Na środku na fladze stoi. Dwóch.
Ja na łącznik od razu lecę.
Respcie się na rondomie, nie na sobie wszyscy.
No w sumie.
Na łączniku jeden mało ma.
No ja pierdolę.
Kurwa błysk.
Mów Ruki.
Można. Koleś padł, ale można podnieść.
Dobra, na łączniku padli dwóch.
Dziękuję. Ja idę od ulicy stanę.
Mogę, Darek?
Możesz uważaj na dole przy autobusie. Uciekł.
Na brawo pobiegł.
Kurwa, tutaj ich nie widziałem.
Ja, jeszcze jeden.
Sorry. Nie widziałem z tamtej strony.
A na moim trupie jeden, na brawo.
Kurwa, w plecy dostałem z łącznika z góry. Jeden na alfę biegnie łącznikiem. Dwóch na alfę pobiegło.
Kurwa, jest tu ludzik. Skampiony na Charlie wbiega górą.
Wracam się.
Nie, nie, cofnął, cofnął.
Na moim trupie, za filarem.
Idzie wam na plecy.
Tu zabił mnie.
No, ksenocyd. Rzuca apteczkę, jest tam schowany.
Mam go.
Dobrze.
<laughs> Jak kurwa wyskoczył stamtąd.
Łącznik, wejdź na łącznik.
Dwóch na brawo. Plecy, plecy wam robią.
Plecy.
Ruki. Jeszcze jeden. Dobra.
Dwóch minus, dwóch minus.
Jeden na Alfie. Już dwóch, drugi się zrespił.
Zdjęci.
Artur, wstajesz?
Dzięki.
Jeden obiega, brawo. Minus. Trzech.
Kamil.
Zabił mnie.
Góra.
Góra, dół.
Wszystko na dole jest.
Oki, możesz dobić go tam za tymi kartonami.
Jest dwóch.
Granat.
Przy pomniku jeden. Biega na górę.
Dostał. Ten, co na górę biegał. Na fladze zdjęty.
Bierzecie C? Bierzecie.
Jeszcze jeden jest.
Dobra, ja biegnę na alfę.
Góra, góra przy Charlie. Dostał.
Dostał.
Można podnieść przy fladze. Dziękuję. Mówcie, czy na stówę podnosicie, bo strach jak chuj.
Minus jeden na brawo, jeszcze jeden. Dwóch.
Wstawa na górze, uważajcie na B.
Kurwa, błysk, chuja widzę.
No ja też. Dobra, ja uciekam.
Biorę alfę. Biorę alfę.
Minus. Jeszcze jeden na końcu jest po prawej stronie. Jest, tam siedzi.
Dostał, lekko dostał. Respią się na nim.
Dwóch już jest. Dwóch biegnie, jeden na moim trupie. Podnoszą się. Pięknie.
Podnoszę ruki na stówę.
Okej.
Dwóch zdjętych od... Jeszcze jeden!
Dzięki.
Aj.
Kurwa, granatem mnie dorzucił.
Dobra, podnoszę.
Dzięki.
Dobra, resp się zmieni na Charlie pewnie.
Ja mam 20 pestek, kurwa. Zaraz się będę musiał podnieść.
Biorą Charlie już.
Nawzajem.
Minus jeden u góry, minus jeden u góry. Lecę, Kamil, podnieść.
Można, można, tak. Albo i nie można.
Chuja można jeszcze <laughs> wylaz jeden, kurwa, zza rogu.
A to nie wiem skąd, kurwa, wiesz.
Tam od strony Alfy z tych schodków, wiesz, wyleciał.
Zabij go Wyrzysk jeszcze. No, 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 no. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Dwóch! Się spączkowali jeden na drugim.
Kurwa. Lej go, lej go, lej go, lej go. O,
Zajebałem.
Jeden dostał.
Dobrze.
<laughs> dobrze.
O, nie zdążyłem, Kamil.
Dobra.
Kurwa, wszystko z G18 napierdalałem.
Alfa.
Mów, Darek, skąd?
Ja podnoszę Darka.
Mam go, mam go.
Góra, góra, dostał.
To podnieście Darka.
O, na Alfie pełno.
Jeszcze dwóch tam idzie.
Alfa, alfa.
Padli wszyscy.
Kurwa, pistoletem trzech.
Zespili się.
Zabił mnie. No zabij go, kurwa!
No nie zmieniłem broni, kurwa, ty.
Jest tu w rogu.
9.
Można podnosić.
Dobra, ja was podnoszę wszystkich, kurwa.
Jeszcze mnie, jeszcze mnie, jeszcze mnie.
Granat padł, granat!
Oj!
Nie zdążyłem Wyrzysk, bo to nie mój kit był, kurwa.
<laughs> Jak to się stało?
Nie
Dobra.
Charlie.
wiedziałem, pod którym jest debil.
Jak się stało, że mi Artur z granata zabił?
Rzucił wcześniej, biegłeś tam w ten granat, wiesz? Na brawo biegną lewą stroną całkiem.
Nie podnoszę, nie podnoszę, bo ja nie mam swojej broni.
Dobra.
Ale zjebałem. Dobra, brawo. Można podnieść.
Od strony Charlie siedzi jeden. Jeden robi plecy.
Kamil, dziękuję.
Ej, nade mną, nade mną, nade mną.
Podnosić?
Nie.
Artur, uważaj, tam był gość. Jest, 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 uważaj!
Dobra.
Oj, leżał, nie widziałem go.
Kurwa, skąd, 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 skąd?
Dzięki. Darek, mogę?
Góra, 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 nie, góra, uważajcie.
Oj!
O jebany. Musisz szybciej mówić, Darek.
Kogoś podniosłem szybko. Ruki? Kurwa, uciekajcie, trzech tam jest.
Przeżyłem.
Dobra, jestem na Charlie. Pomocy.
Kurwa, zdjął mnie, no. Dobrze. I chuj, będę ostatni.
Kurwa, nas zajebał.
Sam się zabiłem zapalający.
Ej! Aha.
Dzięki.
Podnoszą się na Charlie chyba.
No na Charlie dwóch.
Jeden minus.
Kurwa, dostałem.
O, ale góra. Jest tu, nade mną jest, kurwa.
Biorę punkt.
Jest, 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 na dwóch, zrespili się, jeden wyskoczył za ten.
Kurwa, nie biorę.
Tego na górze zdjąłem jednego.
Padli obaj.
Za pomnikiem jeden.
Dwóch.
Uciekł. Plecy, plecy. Nade mną.
Autobusem dostał.
Pięknie.
I chuj, ostatni jestem.
A ja pierwszy.
Kurwa, o 100 punktów z Darkiem, no.
Tarararara.
No dobra, to ja wychodzę, żony wchodzi, tak?
No.
Ale good game.
Ale panowie, widzę, że wygląda na to, że ciężko nie było.
No na początku to nas kurwa troll.
Szatańskie moce.
My bardziej rywalizowali o to, żeby nie być